Dzisiaj czas na Olszyny to ostatnia parafia czy miejscowość parafialna, w której jakby razem cieszymy się naszymi obchodami 50-lecia funkcjonowania samorządu gminy Piątnica. Jak widać, pogoda po raz kolejny nam dopisała, już po raz czwarty, z czego się niezmiernie cieszymy. Dopisała również ilość osób z okolicznych miejscowości parafialnych, dlatego cieszymy się, że jest taka frekwencja i że wszyscy razem możemy świętować ten akurat dzień. W Olszynach będzie dodatkowa atrakcja, bo będzie palony samochód, czyli będzie akcja ratownicza Ochotniczej Straży Pożarnej KSRG Olszyny. Mam nadzieję, że tutaj będzie to fajnie pokazane, przedstawione przez strażaków. Oprócz tego gościmy dzisiaj Powiatowy Urząd Pracy, który wystawił się ze swoim namiotem. Jest standardowo wojsko, są dmuchańce, są koła gospodyń wiejskich.
Tu z tego miejsca chciałbym właśnie podziękować wójtowi, organizatorom, czyli wójtowi, Szkole Podstawowej w Olszynach, pani dyrektor. Imprezy tego typu są bardzo potrzebne, bo to jak widać, imprezy są taką integracją społeczeństwa. Widać to po ilości mieszkańców. Miejscowość nasza nie jest wielkościowo taka jak gmina Piątnica, ale jestem zbudowany frekwencją. Wszystkie opinie, jakiekolwiek tu dzisiaj się spotkałem, są pozytywne.
Staraliśmy się pomóc tutaj panu wójtowi w organizacji tego festynu, więc my jako szkoła przygotowaliśmy różnego rodzaju animacje, między innymi właśnie malowanie włosów, wyplatanie warkoczyków, tatuaże dla dzieci, które tutaj też dzięki hojności księdza proboszcza to wszystko było za darmo, bo też włączył się tutaj z nami w organizację tego festynu troszeczkę. Również występy naszych uczniów, bardzo fajne, bo i wokalne, i taneczne, także myślę, że tutaj wszyscy mieli co oglądać. Dzieci na pewno mają wspaniałą zabawę, bo tutaj pan wójt zadbał o to, żeby były właśnie dmuchańce dla dzieci, wszystko za darmo, więc jest loteria fantowa dla dzieciaków, więc myślę, że bardzo fajnie spędzają tutaj dzisiaj czas.
OSP Olszyny Myślę, że bardzo duży wkład włożyło w przygotowanie. Będziemy w późniejszym czasie, będzie pokaz naszych możliwości ratowniczych. W dniu dzisiejszym serwujemy grochówkę, robimy grilla. Gmina pomogła, załatwiła wiele różnych rzeczy. Oczywiście my to musieliśmy odebrać. Gmina przysłała też swoich pracowników do pomocy nam przy rozstawianiu. Także oceniam, że naprawdę wkład gminy tutaj też w stopniu bardzo dobrym.
Jesteśmy dzisiaj z naszym stoiskiem, na którym można dla dorosłych zbadać poziom tkanki tłuszczowej, czyli tak zwaną analizę składu masy ciała przeprowadzić. Pokazuje ona wiek biologiczny danego człowieka, poziom tkanki tłuszczowej, tkanki tłuszczowej wewnętrznej, białka, wody. Natomiast dla pasjonatów zbierania grzybów mamy zrobione takie modele grzybów trujących i grzybów jadalnych. Można sobie porównać, czym one się od siebie różnią. Dla dzieci najmłodszych mamy model szczęki, gdzie można nauczyć się prawidłowych nawyków odnośnie prawidłowego mycia zębów, a także takie porady odnośnie kleszczy.
Powiatowy Urząd Pracy w Łomży od września tego roku realizuje projekt pilotażowy Uwierz w siebie, możesz wszystko, w ramach którego zostały utworzone punkty doradztwa dla młodzieży. I my tutaj występujemy w ramach mobilnego punktu doradztwa dla młodzieży i świadczymy usługi w zakresie poradnictwa zawodowego, pomocy społecznej, doradztwa w zakresie edukacji, doradztwa psychologicznego i skierowane jest to wyłącznie dla osób do 30 roku życia.